Cześć, dzień dobry, browar Gdynia, Tumek w Tumskim Browarze w Płocku. Przyjechałem specjalnie po to, żeby skosztować 5 wybornych piw. Kilka podstawowych i jedno sezonowe. Zaczynamy, zapraszam. To piękne zatrzymać się w hotelu, który jest niecałe 2 minuty od browaru, pytać się w recepcji, czy jest tu jakiś browar, którym robi własne piwa na miejscu i dostać odpowiedź, nie wiem. Ale jak już, to chyba coś na starówce. Często tak jest, że nie doceniamy tego, co się dzieje wokół nas. Raz tak się dzieje właściwie, a raz mamy ku temu dosyć jasne i sprecyzowane powody. Ja to dzisiaj sprawdzę. Jestem w Płocku i tutaj na starówce w piwnicach sobie usiadłem. Sprawdzam jakość browaru tumskiego, do którego wcześniej się zaanonsowałem. A więc moi drodzy, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć piw. Pierwsze z lewej, prawdopodobnie tego nie widzicie. Pierwsze z lewej to kwiatowe ale. Kwiatowe. To jest piwo sezonowe. Nie mam tego opisanego i mam nadzieję, że trafiam. Drugie to pszeniczne miodowe. Ja muszę powiedzieć, że nie piłem pszenicznego miodowego. Trzecie stout, ale nie wiem, jaki to jest stout. Ale miła kawa i czekolada z tego bije. Czwarte. Pszeniczne. Tak mi się wydaje. No, zwykłe pszeniczne. No, ciekawe, dużo mniej goździków. Znaczy w ogóle tutaj trudno się doszukać pszenicy. Ok. I czwarte. Brzmi jak ale. Tu nie zapytałem, ale brzmi jak ale. I po takim wstępnym przygotowaniu jedziemy. Kwiatowe ale. Chłodne, piwo jest no, chłodniejsze, ma poniżej 10 stopni. Aromaty faktycznie kwiatowe, płatkowe, płatki róży.
Piana, no wiecie, w desce piwowara to tak trudno oceniać pianę, ale myślę, że jest to, co tutaj jest, to jest zbudowane dosyć jednostajnie. Jest bardziej kremowa, taka beżowa niż, i to nie jest kwestia światła, tylko tak chyba jest. Samo piwo, to są tutaj takie warunki oświetleniowe, jakie są, ale jest gdzieś w kolorze jasnego bursztynu, a więc smacznego. No, smak jest bardzo wyraźny. W smaku tutaj już nie można mieć żadnych wątpliwości, że mamy do czynienia z kwiatami. Mam nadzieję, że YouTube nie wytnie mi tej muzyki w tle, no ale w każdej nawie jest głośnik i tego nie uniknę. Delikatna piołunowość nawet jest tutaj, bym powiedział. No, widzę sens tego, że piwo jest sezonowe. To jest takie piwo trochę goryczkowe, łamane przez wytrawne. Jedyna słodycz, jaka jest w tym piwie, to pochodzi właśnie taka z aromatów, słodycz kwiatowa, mocno estrowa. Mimo wszystko ciekawa kompozycja. Bardzo mi to przypomina piwa herbaciane. Dobra, jedziemy z kolejnym. To jest pszeniczne. Pszeniczne miodowe. Nasz hit jest napisane w karcie. Owocowość piwa pszenicznego wzbogacona słodyczą pochodzącą od naturalnego miodu. Powinno być chyba z. Który trafia do nas prosto z mazowieckich pasiek. O, miło. No, czuć miód. Spotęgowana słodycz. Piwo słodkie. Sama pszenica jest taka dosyć słodka. Ale nie słodka, znaczy słodka, takie miłe estry. I to jeszcze jest dołożony miód, czyli dla wielbicieli team słodyczka. Przyjemnie. No nie powiem. Żadnych wad. Ładna praca i współgranie drożdży z miodem. Dosyć ciekawa kompozycja. Chyba nie do powtórzenia w domu, bo piwo za słodkie, ale to jest taki ekwiwalent piwa z sokiem. Może całkiem fajnie się sprzedawać na festiwalach. Czas na coś gorzkiego, na reset. Ciemne piwo to stout. Pachnie ładnie. No bardzo ładnie nawet bym powiedział. Czekolada, kawa, świetnie.
Ja ostatnio mam takie szczęście, że piwa ciemne, zwłaszcza stouty, są najlepszymi piwami z wszystkich desek, które pijam w takich browarach restauracyjnych. No i muszę powiedzieć, że woda chyba sprzyja tutaj również. Chociaż tutaj nie ma żadnych wad, podkreślam, całkiem fajne kompozycje, ciekawe, intrygujące. No ale stout jest faktycznie, tu nie ma żadnych wątpliwości, nasycenie jest w punkt, kolor też głęboko brązowy, piana, no z tą pianą jest tutaj słabo. O tego tutaj nie podejrzewałem, ale to się zdarza. Świetna kompozycja kawy i czekolady. Ja myślę, że stout na równi z tymi dwoma świetny. Dobra, pojedziemy teraz do piwa pszenicznego. Typowa pszenica. No tutaj lekkie zdziwienie, tutaj trochę wodnisto. Mało ciała. Więc to nazwę to klasycznym hefeweizenem, krótko mówiąc. Nie pszenicą, ale takim hefeweizenem. Ciekawie. Oj, nie mieści mi się ręka. Sama konstrukcja deski jest dosyć ciekawa. Wygląda to w ten sposób. No i na końcu to piwo zagadka. Ja myślałem, że to jest pils. Bardzo chciałem pilsa. Ale najwidoczniej pils jest tutaj sprzedawane jako piwo jasne, czyli uniwersalne. No nie, to nie jest pils. Nazwę to po prostu ale'em. Ja tutaj czuję polskie chmiele, krótko mówiąc. Taką ziołowość, mareńka lubelski, coś w tym stylu, w tym jasnym. Trochę wodniste.
Będziemy mieli publiczność. No, trochę wodniste i chyba takie, że tak powiem, najsłabsza pozycja z tych pięciu tutaj dostępnych piw. To piwo jest bez wad oczywiście, ale przydałaby się tutaj jakaś gra, dosyć ciekawa gra chmieli. Natomiast ta kompozycja nie stwarza ku temu, że tak powiem, warunków. No to miło, bo mamy czwartek bodajże wieczór, a browar Tumski zapełnia się ludźmi, zamyka się o 22, czyli jest w pół do ósmej. I cieszy to, że pomimo wyludnionych troszeczkę ulic w Płocku, ludzie schodzą się do takich miejsc jak to. To cieszy. Czas na jakieś małe podsumowanie, moi drodzy. Ja sobie jeszcze powtórzę. Dosyć ciekawe jest to sezonowe. To naprawdę taka, powiedziałbym, że Earl Grey z taką dwie torebki na szkło. Trochę imbiru szczypiącego, kurczę. Bardzo ciekawe to miodowe jest, pszeniczne łamane przez miodowe. Powiem wam, że zaczyna mnie coraz bardziej intrygować. Świetne. Ale chyba mam swój typ. Zdecydowanie. Dobra, jeszcze wezmę pszeniczne. Okej. Ja już nie biorę pod uwagę, więc powiem tak. W mojej ocenie stout jest najlepszy z tej deski. Zaraz za stoutem, ze względu na złożoną kompozycję, ten kwiaciany ale. Myślę, że tutaj gra aromatów i smaków, gdzie smaki i aromaty nie idą z sobą w parze, ale tworzą świetną kompozycję, postawię na drugim miejscu. No i teraz pytanie, czy pszeniczne, czy pszeniczne z miodem? Pszeniczne jest ciut jaśniejsze, żeby było śmiesznie. No mamy typowy Hefeweizen, czyli fenolowy, goździkowy pszeniczniak.
I wiecie co? Ja myślę, że na pudle, czyli na trzecim miejscu ustawię pszeniczne z miodem. To może to być dziwne, ale to właśnie tutaj ten miód jest ekwiwalentem dla mnie banana. Gra dosyć ładnie. To nie smakuje jak piwo utlenione. Ciekawa kompozycja jednak. Zbanowałem to piwo na początku, przyznaję. No dobra, jeszcze damy szansę temu ale'owi. Też sobie coś ma. Ale jednak pierwsza trójka to tak. Pierwsze miejsce stout, drugie piwo sezonowe kwiatowe ale, no i trzecie pszeniczne. Nie jestem wielbicielem pszenicznych goździków, więc uwaga, to będzie zaskok. Na czwartym miejscu będzie jednak ale i ostatnie pszeniczne zwykłe. Jest trochę zawodniste, podobnie jak ten ale zresztą. Brakuje mi tu ciała, takiej gęstości, wiecie, wgryzania się w banana i tak dalej. Trochę za mało nasycony jak na piwo pszeniczne. To tyle z browaru Tumskiego. Moi drodzy, myślę, że miejsce warte odwiedzenia. Jak to mówią, Płock, najstarsze miasto na Mazowszu. Chyba 1237 czy 4. Tu mnie płocczanie niech skorygują. No i cieszy to, że browar Tumski dotrzymuje kroku piw rewolucji. Nie wstyd tutaj przyjść. Myślę, że serwowane jedzenie jest też niezłe, ponieważ naprawdę jest jak na czwartek wieczór zaskakująco dużo ludzi. No ale się nie dziwię, bo piwo naprawdę, proszę, co ma do zaoferowania taki browar w Płocku. Świetną kompozycję piw, z różnych, naprawdę każde jest inne. I to, że ostatni jest pszeniczniak albo ale gdzieś tam na końcu, nie świadczy o tym, że są jakieś złe czy z wadami. W żadnym piwie nie było wad. Każde jest inne i wypada nam się z tego cieszyć. Jeszcze raz dziękuję Wam za poświęcony czas. Życzę Wam miłego dnia. No i do zobaczenia w następnym klipie.